Runowo, niewielka wieś w gminie Kórnik nieopodal Poznania. To właśnie tutaj mieści się zakład nasienny firmy Top Farms Agro. To właśnie tutaj produkuje się najwyższej jakości nasiona przeznaczone na siew.
Najważniejsze w procesie produkcji kwalifikowanego materiału siewnego jest pozyskanie wysokiej jakości materiału z pola, a także unikalny proces czyszczenia gwarantujący wysoką czystość nasion.
A jak się to robi? Wszystko zaczyna się od przyjęcia najwyższej jakości ziarna zebranego ze specjalnych pól produkcyjnych firmy Top Farms. Ziarno zsypuje się do tak zwanego kosza zasypowego. Następnie przenośnik taśmowy transportuje je do wialni wstępnego czyszczenia, gdzie system ruchomych sit oddziela ziarno od resztek źdźbeł, kamieni czy innych zanieczyszczeń przywiezionych z pola. Co ważne, z każdej partii pracownik pobiera próbkę ziarna do badań. By w ogóle mogło zostać przyjęte, jego wilgotność nie może przekraczać czternastu i pół procent. Wstępnie oczyszczone ziarno trafia do jednego z dwunastu silosów. Każdy z nich może pomieścić sto pięćdziesiąt ton. W sezonie w ciągu dwóch miesięcy zakład przyjmuje siedem i pół tysiąca ton zbóż. To około dwunastu tirów dziennie.
Produkcję rozpoczynamy na początku lipca, mniej więcej w połowie. Zaczynamy od jęczmieni, a kończymy mniej więcej w połowie września, wtedy kiedy już rolnicy wyjeżdżają z gotowym materiałem w pole i wysiewają go.
Zanim jednak rolnicy będą mogli rozpocząć siew, ziarno trzeba przygotować. Wstępnie oczyszczony materiał trafia do tej hali, w której odbywa się czyszczenie zasadnicze. Ta maszyna to wialnia główna. Pięć poziomów sit sortuje ziarno pod względem grubości. Stąd materiał trafia do tryjerów, specjalnych bębnów, które usuwają z partii ziarna zbyt długie lub zbyt krótkie, a także ziarna uszkodzone oraz jego połówki. I wreszcie stół grawitacyjny. Silny strumień powietrza unosi każde ziarenko, a drgające sito rozrzuca je na boki. W jedną stronę trafia ziarno cięższe, pełnowartościowe, a w drugą lżejsze, uszkodzone lub chore. Na tym jednak nie koniec. To urządzenie to sortownik optyczny. Patrząc na prędkość jego działania, aż trudno uwierzyć, że maszyna jest w stanie prześwietlić niemal każde ziarno. Przy czym słowo prześwietlić nie jest tu przypadkowe.
Sortownik optyczny ma za zadanie odrzucić ziarna chore, przebarwione od ziaren zdrowych. Fotokomórka wychwyca chore ziarna przebarwione, natomiast struga powietrza wystrzeliwuje je i oddziela od ziaren zdrowych.
I tak zdrowe, jednorodne i czyste ziarno trafia do tak zwanych big packów. Każda z takich toreb mieści w sobie tonę ziarna.
By móc kontynuować produkcję, każda przygotowana w ten sposób partia musi otrzymać świadectwo kwalifikacji, co trwać może do dwóch tygodni. Gdy wreszcie świadectwo jest wydane, torby przewozi się do kolejnej hali. Tutaj znów wysypuje się je na podajnik i transportuje do urządzenia, które oczyszcza ziarno z pyłu, a następnie podaje je do zaprawiarki.
Unikalność porcjowej zaprawiarki polega na tym, że do, ba-, dużo bardziej dokładnie niż standardowo stosowane w Polsce dozuje ona zaprawę. Musimy pamiętać, że zarówno zbyt wysokie zaprawienie, jak i zbyt niskie zaprawienie jest szkodliwe dla ziarna.
Tak wygląda ziarno po zaprawieniu. Zastosowana substancja chemiczna chroni je teraz przed chorobami odglebowymi, zarówno w trakcie siewu, jak i później, w trakcie wegetacji. By mieć pewność, że ziarno jest dobrze zabezpieczone, Top Farms Agro zleca przeprowadzanie systematycznych badań. Za pomocą kalorymetru ekspert oblicza procentową wartość okrycia ziaren zaprawą. Jaki wynik?
Wynik bardzo dobry. Z czterech próbek, które pobraliśmy, uzyskaliśmy średnią sto jeden przecinek pięć procent, także powyżej nawet tego zaleconego sto procent.
A to już ostatni etap – pakowanie. Ziarno trafia do worków. W tym przypadku to porcja wystarczająca na obsianie powierzchni pół hektara. Jeszcze tylko szycie i worek gotowy jest do pakowania na palety.
Firma Top Farms produkuje bardzo dobrej jakości materiał siewny. Zeszły rok udało nam się zamknąć na poziomie dziewięćdziesięciu ośmiu procent zaprawy na ziarnie, gdzie średnia krajowa była na poziomie siedemdziesięciu sześciu procent. Także bardzo dobry wynik w czołówce krajowej.
I tak kończymy naszą wycieczkę po runowskim zakładzie firmy Top Farms Agro. To właśnie stąd wyselekcjonowane i zabezpieczone ziarno najwyższej jakości trafia do sieci ponad stu dystrybutorów Top Farms nasiona, a stamtąd do tysięcy rolników w całej Polsce.